Jeśli prowadzisz spółkę z o.o. i te 5 charakterystyk dotyczy również Twojej firmy, to może być sygnał, że czas przejść na CIT estoński. Inwestujesz w rozwój firmy. Większość zysków zostawiasz w firmie i przeznaczasz je na zakup sprzętu, nieruchomości czy dalszy rozwój. W estońskim CIT płacisz podatek dopiero wtedy, gdy wypłacisz dywidendę. Reinwestowane przychody nie podlegają opodatkowaniu. Po drugie, jeśli masz proste struktury, czyli spełniasz wymogi i zatrudniasz odpowiednią liczbę osób w przeliczeniu na etaty, nie masz udziałów w innych spółkach i prowadzisz przejrzystą księgowość, a także struktura właścicielska jest płaska. Po trzecie, masz problemy z płynnością. Nie chcesz płacić podatku CIT w ciągu roku, tylko w momencie, który jest dla Ciebie korzystny. Estoński CIT poprawia płynność. Nie musisz wówczas zamrażać środków na zaliczki. Po czwarte, interesuje Cię niska stawka podatku. Łączny podatek przy wypłacie zysków to około 20% dla małych podatników, zamiast dotychczasowej, efektywnej stawki 26%. To oszczędność na każdym wypłaconym zysku. No i po piąte, masz zyski, ale wolisz je kumulować. Chcesz akumulować kapitał przez lata, by po 3-4 latach zrobić dużą inwestycję? W estońskim CIT środki są nieopodatkowane i pracują na siebie. Estoński CIT to przede wszystkim płynność i niższy efektywny podatek. Jeśli te 5 punktów opisuje Twoją firmę, nie zwlekaj ze zmianą formy opodatkowania.